Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, szarańcza tutaj już działa. Wszystko, wszystko objada, co tylko można. E, Słuchajcie, tutaj jest siedemnaście kurczaków w tej jednej skrzyni. Po pracy dzisiaj przełożyłem kurczaki do drugiej skrzyni. Porozdzielałem je, żeby nie miały tak tłoczno. Słuchajcie, dwa jeszcze mi dzisiaj padły. Mm, Ale to jest normalne, bo dwa były słabsze. Widać, że nie pobierały pokarmu. Widać, że e, odstawały mm, tak gdzieś na uboczu. Inne je przepędzały. Słuchajcie, e, pozwoliłem sobie jednego kurczaka rozciąć e, skalpelem i coś miał jeden niewykształcone, a drugi mniej więcej no, miał problem tutaj z schłoniętym żółtkiem, nie wchłonął dokładnie żółtka i też mogło to być powodem, więc dwa kurczaki jeszcze odpadły. E, Słuchajcie, mniej więcej tutaj jest siedemnaście kur-, tu jest siedemnaście kurczaków w tej skrzyni, a w tej drugiej skrzyni, słuchajcie, jest e, tak dwadzieścia chyba pięć czy siedem naliczyłem, no to mniej więcej tyle wyszło. To i tak jest bardzo dobry wynik, słuchajcie. Jak na moje tutaj możliwości domowe, e, na moje potrzeby. Mm, Zobaczymy, co z kaczkami będzie, bo kaczki jeszcze nie chcą siedzieć na jajkach, ale na tą chwilę tutaj kurczaki ładnie tutaj jedzą, piją, broją, bardzo dużo kupek robią, bo to wiadomo, małe to zawsze je, śpi i wiadomo, co robi. Słuchajcie, tutaj jest tak, a tutaj jest tak. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa pa!